No i jak... No i mamy tu windę, znaki i wszystko. No to co, jedziemy ją. Ile tu jest pięter, cholera jasna? Czekajcie, bo ja nie wiem, ile tu pięter jest. Są trzy piętra, to sprawdźmy. Bo nie wiem, czy na pewno trzy. Tak, chyba trzy. No to jedziemy, no to na co czekać? No i fajna. I też ten Schindler, ten cośmy jechali na hali pod Promnie. Chyba że było jeszcze jedno piętro, bo już nie wiem. No, takie widoczki, ale nie będę wam pokazywać, bo jestem oczywiście windziarzem. Tak chwilowo. Jedziemy na zero, elegancko. Nie wiem, bo te Schindlery właśnie mają te, te. Te właśnie takie... Um, y, takie te. Niektóre. Nie wszystkie, ale niektóre mają. Dlatego o to chodzi. Dlatego mnie wkurzają niektóre. Nara i życzę wszystkiego dobrego. To było w banku P K O, czyli w Polskim Narodowym Banku. Nara i życzę wszystkiego dobrego. No, taka winda, jak widzicie. No, je, już sobie jedzie w górę. Nara.